Tak, tak, do jutra. O ile dożyjecie. Rose Hamilton? To ja. Nazywam się Aleksander Clark. Jestem przyjacielem twojego ojca. <laughs> Dobry żart. Ten pijak nie ma przyjaciół. Jestem tu po to, aby zawieźć cię do domu. Zapłacono mi. <laughs> Aj, niby mój ojciec ci zapłacił, żebyś zawiózł mnie do domu. Wolne żarty. Sorry, ale chyba mnie z kimś pomyliłeś. A kto powiedział, że to on mi zapłaci? No dobrze. Skoro już tu jesteś, to chodźmy. E, więc skąd znasz mojego ojca? Dawne interesy. Jakaś firma? Wyrolowałeś go z interesów, że skończył na takim dnie, a ty chodzisz w garniturze? Sam wypisał się ze spółki. Kazał spieniężyć firmę na pół i spierdolił z pieniędzmi. Ale nie mam mu tego za złe. Pewnie byłam mała, co? Kompletnie cię nie pamiętam. Nic dziwnego. Ojciec nie chciał cię mieszać do swoich interesów. Nie do końca pamiętam, jak się do was jechało. Mogłabyś mi troszkę pomóc? Za coś chyba ci płacą. Hm. Mm, w prawo. Za dwieście metrów w prawo. Dziękuję. Jak zwykle.
Hej! Byłoby miło, gdybyś raczył wstać i zrobić coś w domu. Rose, proszę, nie bądź bezczelna. A ty się niby gdzie tak stroisz, co? Mam spotkanie z koleżankami. Chyba jeszcze należy mi się coś od życia. Czekaj, czekaj. I co? Ja mam to wszystko posprzątać i sama się nim zająć, tak? Dopóki się nie obudzi, to tak jakby masz mieszkanie dla siebie. Więc proszę, uszanuj to, bo wiele nastolatek nie ma takiego szczęścia. <laughs> Tak, tak, no po prostu świetnie. Dziękuję, że zawsze mogę na ciebie liczyć. Uff. Musisz się powoli uczyć samodzielności. Nie zawsze będzie ci tak dobrze. Odgrzej sobie jedzenie z lodówki i proszę nie męcz taty. Wrócę późno, więc proszę połóż się o jakiejś racjonalnej godzinie. Kocham cię! Och, Ray, gdybyś tu była. Czy wszystko dobrze, pani Bayer? Tak. Wszystko w jak najlepszym porządku. Jeśli możesz, nakryj do stołu, proszę. Panienko Bayer, pański ojciec złożył pani wizytę. O, nareszcie. Nie mogłam się doczekać rozmowy o interesach. Pozwól mu tu wejść i zostawcie nas samych. Oczywiście, w razie co proszę krzyczeć. <laughs> Krzyczeć? Ale po co? Przecież nie przestraszę się własnego ojca. Miło cię widzieć, córko. Czy to przypadek, że rozmawiamy akurat tutaj, a nie w twoim gabinecie? Kamery są we wszystkich pomieszczeniach w tym domu. Prócz tego, postanowiłam, że nasze rodzinne sprawy będą pozostawać w tym pokoju. <laughs> Naturalnie.
Zanim coś powiesz, przypomnę ci, że to miejsce święte.
Nie waż się tu bluźnić i wymawiać imiona, których wymawiać nie wolno. Czy wyraziłam się jasno, tatusiu? Twój dom, twoje zasady. Widać, że jesteś z rodziny Bayer. Wdałaś się w tatusia.
Powiedziałam nie bluźnić.
Odczuwam wstręt do tego nazwiska. Nie będziemy go tu zachwalać. Zwłaszcza w jej towarzystwie.
No hej. Dłużej tego tynku nakładać nie mogłaś? Wybacz, ma zły dzień. Nie, nie, spoko. Przyzwyczaiłam się. <laughs> No to Rose, może w końcu opowiesz nam, co to za sponsor, do którego Audi wsiadłaś? No, wyglądał na ułożonego mężczyznę. <laughs> Proszę cię, mógłby być jej ojcem. No, ja bym na takiego tatusia nie narzekała. Może już takiej nie przeceniaj, co? Ej, to, że ty wciąż umawiasz się z małolatami, nie znaczy, że Rose nie miała trochę szczęścia. Wiesz co? Puknij się czasami w łeb. To mój chłopak. Ma na imię Aleksander. Miał swoją firmę, ale nie wypaliła. <laughs> Got you. A możesz się ty w końcu zamknąć? <laughs> Zazdrość kuje, co? Proszę cię, zazdrość? Pewnie facet cię wybrał, bo byłaś najłatwiejszym celem. Nie powiesz mi, Rose, że tacy biznesmeni wybierają po intelekcie, którym ty zresztą nie grzeszysz. Mhm, tak. Tyle, że o ile się nie mylę, to sprawia, że finansowo jestem w o wiele lepszej pozycji niż ty. Skoro u ciebie, Rose, tak dobrze z kasą, może zainicjujesz następne zakupy? Bez problemu. Mój misiek nie będzie na mnie żałował. Mam nadzieję, bo wiesz, ja mam wymagający gust. Mam nadzieję, że ci dogodzę. A teraz wybaczcie, ale muszę gdzieś zadzwonić. To chytra szczęściara. I co sobie do cholery myślałeś, mówiąc to mojej osobie? Topaz, posłuchaj mnie. Jesteś najmądrzejszą osobą, którą znam. Potrzebuję cię. Przestań mi tu do cholery słodzić, bo ci przyłożę. Mówię poważnie. Uspokój się i pomyśl raz. Jaki miałbym inny motyw? Skoro w taki sposób nie da się z tobą rozmawiać, to powiedz mi proszę, co mam z tą informacją zrobić, co? Chociażby zachować dla siebie. <laughs> Zachować dla siebie. Mój drogi, wiesz może, czym jest lojalność? To pasja, rozumiem, ale... To dobrze, bo chciałabym, abyś wiedział, że przysięgałam ją Bajerowi od dziecka. Był jedyną osobą, jedyną, która we mnie uwierzyła. Jeśli kiedykolwiek dowie się, że o tym wiedziałam, ukręci mi łeb zaraz po tobie.
Dobrze. Jeśli chcesz, możesz mu to powiedzieć. O czym ty mówisz? Godzisz się na pewną śmierć, obcięcie kończyn, spalenie twojego domu, wszystkiego, co masz. Ty naprawdę jesteś pojebany, Aleksander. Gdyby nie to, nigdy byśmy się nie poznali. Hm. Pewnie tak. Dziwnie mi się z tobą rozmawia. Pierwszy raz widzę w twoim kąciku uśmiech, a w twoich oczach jakąś iskrę. Nie są puste jak zawsze, ale wyglądają na smutne. Alex, zaufaj mi. Odpuść sobie tą sprawę. To zniszczy twoje życie. Jakby już dawno nie zostało zniszczone, co? Dopóki jej nie zobaczyłem, nie miałem chęci do niczego. Nie widziałem celu. Nie czułem nic do nikogo. Nawet jeśli to przypadek, to chcę dowiedzieć się, kim jest ta dziewczyna i dlaczego ktoś chciał ją zabić. <laughs> Nie. Nie, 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 nie. <laughs> Doszczętnie cię pojebało. Nie umiesz pogodzić się ze stratą i próbujesz wciągnąć siebie i mnie w jakieś gówno. Uspokój się, proszę. Nie, Alex! Masz pierdolca na punkcie swojej zdechłej żony. Była moją narzeczoną. O tym właśnie mówię. A jakie to ma niby teraz znaczenie? Jej nie ma. Rzeczywistość jest smutna. I nieważne, czy dowiesz się, dlaczego ktoś chciał zabić tą dziewczynę, czy nie. <laughs> To Rachel dalej będzie leżeć trzy metry pod ziemią. <laughs> Wiesz, teraz tu mamy dwie możliwości. Pierwsza, przestaniesz dyszeć i zejdziesz ze mnie. A druga, możemy zostać w tej pozycji, ale chciałabym chociaż zdjąć buty. Przestań mnie prowokować, Topaz. Wiesz, co potrafię. A już się tak nie unoś. To jak? Zejdziesz ze mnie, czy nie? <laughs> Wiesz, lubię podduszanie, ale z umiarem. W tym momencie wynoś się z mojego mieszkania, Topaz. Chciałam pomóc. Mam nadzieję, że szybko ci przejdzie.
Spora z ciebie ryzykantka, Ray. Jednak powiedz mi proszę, co ja jako twój pracodawca będę z tego mieć? Myślisz, że pomogłaś przyjaciółce? Rozgłos medialny? Wiesz, że nic nie mogę ci zaoferować, ale proszę, nie skreślaj mnie już na starcie. Wiem, że jesteś surowa, ale ja zawsze byłam wobec ciebie lojalna. Pokaż mi proszę, że chociaż trochę mi się to opłaciło. Wiesz, że muszę patrzeć na to profesjonalnie, Rachel. Proszę cię, daj mi chociaż szansę.